Siemanko, z tej strony Skipper. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Clash of Clans od zera do legendy. Przepraszam was, że tak długo nie nagrywałem odcinków, ale jestem chory. Więc już z góry przepraszam was, że będę kaszlał. Jak widzicie, ulepszyłem sobie już T H sześć, ulepszam sobie Air Defense na drugi, Giant Bombę na drugi, już mam już Wizard Towera, Mortar, no. I sobie ulepszam tutaj Lightninga. Przed chwilą nagrywałem odcinek, ale mi się przerwał i chciałem powiedzieć, że już nie zaatakujemy sobie żadnej wioski, bo widzicie, nie mam golda. To przepraszam was, nie zaatakujemy sobie żadnej wioski, ale zaatakujemy sobie tutaj wioskę na tej drugiej wiosce. Nie, i jak widzicie, sobie ulepszyłem już tutaj T H cztery. Dobra, to tak atakujemy. Stąd można zaatakować. Dobra, to stąd się wbijmy. O, atakują murek. Dobra, do środka się wbijają, bardzo dobrze. Wbij się do środka. Niech building base'a zniszczyli. Zniszczą. O nie. Dobra, przegraliśmy. Ale chyba wygramy to. Bo mam nadzieję, że typek nas nie zniszczył. No. I bardzo dobrze myślałem. O dziesięć procent. Dobrze. Tutaj mam tą mega mina. Tak sobie zróbmy. Tak. I tak. No. I słyszałem, że jak będę miał kanona na czwartym poziomie, to będę mógł mieć tego double kanona tutaj. Na przykład takiego. Ale nie wiem, czy to jest pewne, więc napiszcie w komentarzu. Bardzo was proszę, że czy tak jest, bo ja nie wiem, bo słyszałem tak. Proszę was. Dobra, to tak. Polecam to ustawienie, jak ktoś będzie wbijał na T H sześć. Fajne. Wziąłem to z internetu jak zawsze. Dużo więcej golda mi się przydało. Ale jakbym dzisiaj zniszczył to, to bym miał gold.
Ten giant. Nie wiem, co mówię, przepraszam. No jak widzicie, mam. Tylko tutaj dawajcie na mi te requesty, jednostki do tego. Nie dziwcie się, że ja mam tak mało donate'ów. Po prostu ten. Raz wyszłem z klanu, bo chciałem coś zobaczyć. I ten. Patrzcie się. Tutaj trzecia osoba ma więcej niż pierwsza. O co kaman? Ona ma... Wiem, że ona ma droższe wojsko, ale ona powinna najwięcej dawać, najwięcej, bo powinna nam dawać wszystkim Walkirię jedną, bo wiem, że ma. O, tutaj sobie ulepsza golema. Ulepsz sobie te Tesle, bo Tesle są dobre. Ulepsz. I tego giant, giant bomby, bo one są dobre też. Poulepszaj sobie. Ja mam je. Nie. Zobacz, ty masz T H osiem, a ja mam T H sześć. Ja mam już tą giant bombę na drugim, a ty masz na którym? Na pierwszym. Tutaj lighting mi się ulepsza. Więc sobie mógł ulepszyć, ale no, nie mam tych bulderów, robotników. Kurde, muszę zdobyć tysiąc dwieście pięćdziesiąt pucharków, żeby dostać czterysta pięćdziesiąt emeraldów. A tutaj jakieś dzisiaj wyzwanie zrobiłem. I tutaj mam tysiąc, o, tysiąc gemów, a ja nie wiem, jak to wyzwanie zrobić. Na tłumaczu sobie dzisiaj sprawdzę. Najwyżej. Tę bombę mam na pierwszym, ale sobie ulepszę, nie martwcie się. <coughs> Sobie tutaj... <coughs> Sobie tutaj goldmine'ów poulepszałem, żeby szybciej mieć ten. Szybciej, żeby mieć te. Mm, żeby szybciej mieć T H. Jak chcecie, no to mogę w następnym odcinku ustawienie wioski zrobić na T H pięć, sześć. T H pięć to macie. Nie żałuję trochę, że zrobiłem to T H. Bo już mam dobre. No, tutaj jedna osoba mnie zaatakowała. Zobaczymy ją wioskę i zobaczycie replay, jak mnie zniszczyła. Bo ja nie patrzyłem. O, też ma T H to.
Widziałem to ustawienie. Nie, nie brałem jego, bo mi się nie podoba. Wziąłem to. To jest... Co z tego, że to jest prawie takie same ustawienie, ale to mi się bardziej podoba. A tutaj zobaczcie, jak mnie zniszczył. A to jest jeszcze zbieg trochę okoliczności, bo ja żem wszedł. Ja żem wszedł do gry, a tutaj mnie ten typek atakuje. Tutaj mi się jeszcze nie ulepszał ten Giant Bomba, bo jeszcze nie miałem wtedy. A zaraz wybuchnie. No i Giant Bomba. I heala ma. A nie miał tego heala, to by typek był już zniszczony tym wizardem. To jak widzicie, ten wizard, jeszcze ten wizard nie jest zbudowany. O, troszeczkę przyciszę. Dobra, nie ma co tutaj oglądać. A to było dzisiaj tak gdzieś chyba po południu ten atak. A zobaczcie, to był po południu atak, a zobaczcie, jak żem się rozwinął. A i defense już mi idzie na drugi. Jutro rano, jak będę miał hajs, no to sobie ulepszam w Spell Factory, a jak nie będę miał hajsu, no to sobie ulepszam. <coughs> A jak nie będę miał hajsu, no to sobie nie wiem, co będę ulepszał. A to co mnie będzie stać? No mortara mnie nawet nie stać. O Boże. Dobra. Wojsko mi się tu zrobiło, to atakujemy dalej. Dobra, to tak zróbmy to. Nie ma tutaj crashera nigdzie. Bo ja czasami, bo prze, cza, czasami, no nie tutaj, miałeś wbić. O dobra. Dobrze. To teraz wbijamy. No i dobra. Mam nadzieję, że wioskę zniszczą. Niech zniszczą tego building base'a. Zniszczą tą wioskę na luzaczku chyba. Na luzaczku. Easy peasy to będzie. No easy peasy, tylko ta bomba jeszcze. I tutaj coś będzie. Spring trap, który im wszystko mi zniszczy. Coś tutaj jeszcze jest chyba. I to mi wszystko zniszczy. Dobra, to jeszcze tak. Dobra, wioska jest zniszczona. Tutaj coś będzie. Nie, nic nie ma. Na szczęście. <coughs> Dobra. Wioska zniszczona na trzy. Jest git.
Ustawienie Building Base'a zaraz sobie będę brał. Jeszcze sobie tutaj muszę trz-, cztery karty, trzy. O, stać mnie. Ale mi szczęka teraz zaczęła poleć, nie wiem od czego. Dobra. W dzisiejszym odcinku to było na, to by było na tyle. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwonkiem. Do następnego. Cześć.